Super Kalinki, dziś będzie nam potrzebna taśma, ołówek, klej, nożyczki, linijka albo nożyczki z linijką, tak jak ja mam, i osiem takich karteczek. Może być o tym samym kolorze, o innym, yy, no tak obojętnie. I bierzecie jedną z kartek, robicie trójkącik i odmierzacie tutaj centymetr. Rysujecie, gdzie macie ten centymetr i obcinacie do tego centymetra. O tak. <clears throat> Rozkładacie. Najpierw zginacie to, ten centymetr o tu. Rozkładacie. Macie tutaj zgięty i składacie o tak. Na pół. <clears throat> O. Jeszcze raz na pół. O. I rozkładacie. O. I tak samo w drugą stronę. Raz na pół i drugi raz na pół. Rozkładacie i kleicie cały ten paseczek klejem. I składacie na pół tak, żeby to się przykleiło do tego paseczka. O. Obcinacie taki jeden kwadrat, prostokąt, gdzie są dwa kwadraty i macie trzy kwadraty. Teraz tu tak lekko nacinacie. O tak. Z każdego tutaj trójkąta i te tutaj przecinamy. Ciach, żeby tu tak o było i ciach. Mamy takie coś. I teraz bierzemy klej i kleimy dwa kwadraty, obojętnie jakie.
Jeden i drugi. I teraz robicie, wkładacie ten kwadrat, który nie jest poklejony i drugi kwadrat, który nie jest poklejony. I potem już nakładacie kwadrat, który jest poklejony i drugi kwadrat, który też jest podklejony. I mamy takie coś. Można tutaj włożyć palce i podociskać. I teraz to samo robimy z drugim. Kleimy tutaj jeden, kleję drugi i wkładam ten, który nie jest poklejony do środka, drugi, który nie jest poklejony. I teraz nakładam trzeci, który jest już poklejony i czwarty, który już jest poklejony. I mamy kwadrat. I musimy takich zrobić osiem. Więc pokażę jeszcze jeden, a potem będziecie już robić sami. Trójkącik. Odmierzacie centymetr. Obcinacie do centymetra. Zaginacie. Rozkładacie. <clears throat> I składacie na pół. O. Jeszcze raz na pół. Rozkładacie i w drugą stronę na pół. <clears throat> I drugi raz na pół. I rozkładacie. Kleicie tylko to. Składacie na pół. Obcinacie jeden pro-, prostokąt składający się z kwadratów. <clears throat> Nacinacie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu tniemy. Raz i dwa. Rozkładamy. Klejcie dwa kwadraty. Jeden I drugi. Wkładacie do środka niepoklejony i drugi niepoklejony. I teraz jeden poklejony i drugi niepoklejony. Tak jak było w tamtym. I wkładacie palca, dociskacie. I to samo robicie z drugim. Jeden oklejacie, drugi oklejacie i wkładacie niepoklejony, drugi raz wkładacie niepoklejony i tutaj już wkładasz jeden poklejony i drugi poklejony. O, dociskacie i tak robicie osiem kwadratów. Jak nasze kostki są już gotowe, układamy je po cztery w rzędzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz będzie nam potrzebna taśma, bo będziemy je sklejać. Na początku te tu. Raz, dwa, raz, dwa. Więc ja sobie odetnę parę kawałków taśmy. To teraz przyklejamy to z tym, to z tym, to z tym i te kost i tu z tym. Teraz odwracamy i po środku dwa kawałki taśmy i dwie kostki, które są po środku, sklejamy. Tutaj i na dole po środku.
I tu też sklejamy. W tą stronę tu i tu. Jak mamy takie coś, to to rozkładamy w takie kółeczko i sklejamy pomiędzy tymi tutaj. I mamy taką zabawkę. Można to brać w podróże yy, i podróże autem, samolotem i takie rzeczy. No to papa Super Kalinki!